Geografia
Ze świnkami!
Witajcie, chłopaki!
Dzień dobry. Dzień dobry.
Słuchajcie, w dzisiejszej lekcji odwiedzimy inny kontynent. Już nie będziemy w Azji.
O, ja wiem jaki.
No jaki, Juluś?
Europa.
A po czym ty to poznałeś?
A, bo ja zauważyłem, że się zmieniła mapa u nas, zobaczcie, w naszej klasie.
O, <laughs> brawo, jaki spostrzegawczy!
O, Juluś, ale zabłysnąłeś, słuchaj. A, jak jestem bystry?
Mhm. No pewnie, że tak, bystrzaki moje dwa. No dobrze, to dzisiaj, kochani, zapraszam Was na lekcję o tytule, o temacie położenie i ukształtowanie powierzchni Europy.
Czyli w sumie nigdzie się nie wybieramy, bo przecież jesteśmy w Europie, nie?
Właśnie, dokładnie. No właśnie, prawie, że nie ruszamy się z domu, nie? Bo powiemy sobie o kontynencie, który jest nam szczególnie bliski. Ale zanim będziemy się wgłębiać poszczególne elementy tej lekcji, to może takie informacje ogólne sobie wpierw powiemy. Czyli jeżeli chodzi o powierzchnię, a już wiemy, że tych kontynentów trochę jest na Ziemi, no to patrząc...
O, 7 dokładnie mogę powiedzieć.
Tak, brawo. No to ta Europa nasza jest jednym z najmniejszych, tak? Zajmuje szóste miejsce pod względem powierzchni, dalej jest tylko już Australia. Zobaczcie, powierzchnia 10,5 miliona kilometrów kwadratowych.
To 4 razy mniejsza niż Azja, nie?
Tak, dokładnie, dobrze pamiętasz. No i liczba ludności to prawie 750 milionów mieszkańców.
O, ciekawe ile świnek. O, to było dobre, ja?
No, <laughs> no tak, ciekawe ile świnek dla Was to na pewno ciekawe, nie? No dobrze, no to idąc jeszcze sobie dalej, przypomnijmy sobie ważne dwie linie, które widzicie na mapie, już mówiliśmy o nich wcześniej.
O.
Ta linia czerwona, czyli która sobie biegnie pionowo, pamiętacie co to jest?
Pionowo?
Mhm.
I to jest południk zero.
Południk 0 stopni i tutaj jeszcze przez środek Ziemi przechodzi nam równik.
Równik.
I one są nam potrzebne do wyznaczenia, na jakich półkulach leży nam Europa. Patrząc na może wpierw równik, widzimy, że jesteśmy powyżej tego równika, czyli będziemy na półkuli północnej.
A, na górze. Północnej.
Nie ma tu żadnej wątpliwości, tak? Na pewno jesteśmy w całości na północnej położenie, jeżeli chodzi o Europę. Natomiast patrząc na przebieg południka 0 stopni, no to widzimy, że zdecydowana większość Europy leży na półkuli.
Wschodniej, ale na zachodniej też jest troszeczkę tutaj.
Brawo! Ale oczywiście też jest część Europy, mniejsza o wiele, na zachodzie.
O.
I zobaczcie, tutaj podsumowaliśmy jeszcze dla Was te informacje. W całości na półkuli północnej leży Europa, a południk 0 stopni dzieli nam Europę na półkulę i wschodnią, i zachodnią, tak? Czyli już nie ma wątpliwości, gdzie ta Europa nam leży.
Aha. Nie ma.
Patrząc na globus też byśmy mogli spokojnie to ustalić, tak?
O.
Także zobaczcie, Europę mamy.
O, jest Europa. Tak jest.
Wszystko się zgadza. Widzę, że Julek trochę tutaj szalejesz, tak?
No chciałem też być w pierwszej ławce z Sławkiem.
<laughs> Widzę właśnie.
A ja bym wolał sam siedzieć, wiesz?
No już, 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 już. Przez wszystkich znajdzie się miejsce. Co jeszcze możemy, kochani, powiedzieć? No możemy spojrzeć na Europę, na mapę przede wszystkim hipsometryczną, zamieszczoną tutaj albo w waszym atlasie.
I zobaczyć, jakie oceany morza oblewają wokół ten kontynent. Patrząc na północ, mamy tam
Ocean Arktyczny.
Arktyczny, bardzo dobrze, a od zachodu Atlantycki.
Atlantycki. To jest.
I jeszcze od południa mamy już tym razem Morze Śródziemne.
Morze Śródziemne.
A jak sobie spojrzymy jeszcze na mapę, kochani, świata, to zobaczcie, że ten Ocean Atlantycki to oddziela nam Europę od Ameryk, od kontynentu amerykańskiego.
A? Jak Kolumb płynął, słuchajcie, do Ameryki, to właśnie przez Ocean Atlantycki.
No właśnie, o, mówiliśmy, nie? O Oceanie Atlantyckim wtedy idealnie pamiętasz, ale ty masz pamięć sobie?
Tak jest. No, wiadomo, ja.
Brawo. No i tutaj też podsumowanie, gdyby ktoś chciał się zatrzymać przy tym slajdzie, to może zrobić pauzę i sobie notatkę przestudiować, żeby łatwiej zapamiętać, tak? I zobaczcie jeszcze, kochani, mamy tutaj, mówiąc o tym południowym krańcu Europy, i w zasadzie mamy tutaj bardzo ważną cieśninę, cieśnina gibraltarska. No to jest takie miejsce, no ciężka nazwa, która po pierwsze łączy nam dwa zbiorniki wodne, Ocean Atlantycki z Morzem Śródziemnym, ale druga ważna rzecz, oddziela nam w tym momencie kontynent europejski od Afryki.
Ale nazwa, słuchajcie.
No i jak widać w tym miejscu, ten kontynent europejski nasz znajduje się tylko 14 km od Afryki. Przy dobrej pogodzie widać właśnie północne krańce Afryki, tak?
O, można pomachać tym mieszkańcom Afryki na przykład, że hej, hej, zobaczcie.
<laughs> Pomachać? Ale nie wiem, czy by nas tak dojrzeli, wiesz?
No, ciebie, Juluś, to chyba niekoniecznie by zobaczyli, wiesz?
Jakaś chyba lornetka taka bardzo, bardzo widoczna, co? Długodystansowa musiałaby być.
A, Juluś, a powiedz Gibraltar. Gibraltar. <laughs> A nie, trudna nazwa, trzeba przyznać.
<laughs> Jeju, no dobrze. No trudna nazwa.
No właśnie, nie?
Każdemu się może język zaplątać, także często właśnie wam się myli.
A? Warto zapamiętać, jak się pisze, zobaczcie wszyscy.
Dlatego właśnie pokazujemy, bo to faktycznie nieproste. Trzeba uważać na te nazwy. I kochani, jeszcze najdalej wysunięte punkty kontynentalnej Europy. Zwracam uwagę, że chodzi o kontynent, nie o wyspy należące do Europy, czyli takie najbardziej wysunięte punkty, przylądki tutaj myślę o nich, na północ, tak, na południe, na zachód i na wschód. Taka ciekawostka przy okazji tego tematu. I gdyby, kochani, ktoś się wybierał w te rejony i chciał na przykład dotrzeć do najbardziej na zachód położonego miejsca, czyli do przylądka, na przylądek Roka, najbardziej na zachód już w Europie się nie da być. I tak się składa, że ja kiedyś odwiedziłam to miejsce, będąc właśnie w Portugalii, bo to właśnie na terenie tego państwa się znajduje ten przylądek, w języku portugalskim Cabo da Roca.
O!
No i można tam będąc, po pierwsze zrobić sobie ładne zdjęcie, a po drugie zdobyć taki certyfikat, który potwierdza, że zdobyło się właśnie ten przylądek.
A, zobaczcie, nasza pani to wszędzie prawie była, nie?
No może nie wszędzie, ale w niektórych miejscach wartych uwagi faktycznie udało się, a to tylko taka zachęta też dla Was, żebyście zwracali uwagę na geograficzne miejsca, które warto odwiedzać. Tu sobie zostawimy, może niech nam oko cieszy.
O, ciekawe.
O, zrobi się nam taki fajne tło, nie?
O!
Przypominać nam będzie.
Fajne!
Fajne.
Kochani, jeszcze bardzo ważna rzecz. Mówiąc o Europie, to też mówimy o tych granicach, tak? Powiedzieliśmy o tej cieśninie gibraltarskiej, powiedzieliśmy o akwenach wokół Europy, czyli o tych morzach, oceanach, a teraz o granicy. Patrząc na Europę, można by było powiedzieć, że geograficznie Europa i Azja stanowią jeden kontynent i to się nazywa Eurazja, ale to jest tylko geograficznie. I pod względem tym geograficznie mielibyśmy 6 kontynentów. Zobaczcie, Europa i Azja takie przyklejone do siebie.
A, no właśnie, bo to jest
Europa taki półwysep tej Eurazji, przyklejona do Azji właśnie.
taki jeden wspólny teren, a nie tak jak inne, że są oddzielone oceanami, nie?
Taki jeden wspólny teren, no właśnie, bo tutaj... Aha, no właśnie, bo tutaj nie ma takiej naturalnej jakiejś granicy, która by ewidentnie rozdzielała te dwa kontynenty, ale politycznie mamy jednak dwa odrębne obszary. Osobno jest Azja, osobna jest Europa. I wtedy mamy 7 kontynentów. A za rozdzieleniem na te dwa kontynenty przemawiają olbrzymie różnice, słuchajcie. Cech po pierwsze środowiska przyrodniczego, po drugie odmienna historia, no i jeszcze zróżnicowanie kulturowe mieszkańców, tak? Więc postanowiono oddzielić, ale granicą sztuczną, albo inaczej mówiąc umowną, która przebiega przez wyznaczone obiekty, które zaraz sobie pokażemy, oddzielić właśnie Europę od Azji. No i teraz jak wygląda ta granica?
Aha.
Ona jest tutaj, zobaczcie, zaznaczona kolorem takim czerwonym, taką linią, która biegnie. W waszych atlasach też często jest czasami przerywaną linią, czasami właśnie taką grubszą. Jak sobie prześledzimy, to pierwsza rzecz, biegnie przez góry.
Tu są jakieś góry, nie?
Tak, świetnie, widać tutaj góry, można odczytać nazwę.
Ural.
Góry Ural, to jest dokładnie wschodnie podnóże tych gór. Dalej biegnie przez znany już nam, co to było?
I to Morze Kaspijskie?
Pięknie, Morze Kaspijskie, dokładnie.
Ale ono nie jest morzem, przypominamy, tylko jeziorem.
Tak, tylko jest jeziorem.
O, tylko się tak nazywa. Tak jest.
Potem biegnie przez północne tutaj krańce gór. Te góry nazywają się Kaukaz. Możemy też je pokazać, kochani, jeszcze, o, tutaj w waszym podręczniku też macie to zaznaczone, nawet dokładnie tą granicę, zobaczcie, tak samo możemy iść w tę stronę, w tę, tu jeszcze podpisane macie obiekty, będzie łatwiej. Góry Kaukaz. Dalej, kochani, może zahaczać ta nasza granica też przez morze tutaj Azowskie, zobaczcie, bo są różne wersje tej granicy, tak? On raz tak biegnie, raz tak. Naukowcy nie do końca się tutaj zdecydowali. Na pewno przez Morze Czarne.
Niby granica umowna, nie do końca się tak umówili wszyscy, ja?
No tutaj, no właśnie, ale najczęściej mówi się jeszcze, że tak właśnie wygląda. Morze Czarne i dwie cieśniny. Te dwie cieśniny też tu są, zobaczcie, podpisane. Bosfor i Dardanele, tak? Także mamy taką granicę. Aha, i na końcu oczywiście kończy się w Morzu Śródziemnym, dokładnie w morzu, w części morza, który nazywa się Morzem Egejskim. No i ja też Wam przygotowałam tutaj, kochani, całą rozpiskę jeszcze raz, przez jakie obiekty po kolei ta granica przebiega. No i pamiętajcie, że to jest jedna z wersji, tak? Ale są jeszcze inne, bo cały czas są różne spory, jak ta granica wygląda. My Wam prezentujemy tą najbardziej no, znaną i tą, którą się najczęściej używa. Także pamiętajmy, Że geograficznie jeden kontynent Eurazja, politycznie dwa osobne. Tak? Bardzo ważna informacja.
Aha.
Patrząc na Europę, możemy powiedzieć na jej taki kształt, że ta linia brzegowa, jak widać tutaj wokół, jest bardzo, bardzo taka niejednolita.
Takie wywijaski są.
Wywijaski, czyli jest po pierwsze rozbudowana silnie, po drugie jest długa w ogóle patrząc, tak? I urozmaicona, nie jest nudna absolutnie. Mówi się, że długość to około 38 tysięcy kilometrów. Oczywiście bez linii brzegowej też wysp, nie licząc tego. No i patrząc na ten kształt, widać, że dużo jest półwyspów i właśnie tych wysepek. Także no, całkiem sporo różnych obiektów do nauki. Będziemy też je sobie teraz śledzić, żebyście, no przede wszystkim, żebyście pamiętali to raz, ale po drugie, żebyście błysnęli gdzieś wiedzą geograficzną, nie?
Oj, trzeba niedużo się nauczyć. Ale słuchajcie, jak wszyscy mieszkamy w Europie, to niektóre rzeczy na pewno wszyscy kojarzą.
Na pewno większość, no myślę, że bardzo niefajnie byłoby, niefajnie, gdybyśmy nie wiedzieli, gdzie pewne obiekty w Europie leżą, tak?
Znaczy niektórzy kojarzą, no. No właśnie.
To jest jednak nasz kontynent, wypada o nim trochę więcej wiedzieć. No to na przykład idąc przez te półwyspy, może sobie od nich zaczniemy. Zobaczcie, na północy Półwysep Skandynawski, tu gdzie góry skandynawskie też się znajdują.
Tam Szwecja jest, Norwegia, takie kraje, nie?
No tak, właśnie.
O.
Półwysep Iberyjski mamy też w tej części, też nam znany.
To tam jest no, tak.
Hiszpania, tutaj jak najbardziej, Portugalia, Apeniny, Włochy, tak, nasze.
Taki bucik.
Taki bucik kozaczek. Bałkański półwysep też mamy, też znacie na pewno.
Aha.
Trochę mniej znany może Kolski tutaj półwysep. Krymski myślę, że znamy. Krym, o, tutaj tu pokażemy paluszkiem, tak?
Aha, na Morzu Czarnym, nie?
Przy Morzu Czarnym.
Tak.
Jutlandzki na terenie tutaj Danii. No i jeszcze bretoński, o, tu mamy też taki półwysep. To takie te ważniejsze, które no myślę, że większość kojarzycie. Wyspy, czyli coś, co łatwo nam zapamiętać. Słuchajcie, Wielka Brytania oczywiście, tak?
O, wiadomo.
No Islandia, bardzo ciekawa wyspa, będziemy niedługo o niej mówić, osobną lekcję zrobimy.
No tak na północy zobaczcie.
Irlandia i te wyspy na Morzu Śródziemnym, które też już pokazywaliśmy.
O, mówiliśmy.
Sycylia na przykład, Sardynia, Korsyka dobrze, tu Kreta przecież bardzo ważna wyspa.
Sarny, Korsyka.
No i na przykład jeszcze Majorka też odwiedzana często przez Was w wakacje, tak?
No.
Oczywiście to nie wszystko, no ale te wybraliśmy. Kilka mórz, żeby pokazać.
Ja wiem, Bałtyk.
No. O, pięknie, Morze Bałtyckie możemy zacząć. Słuchajcie, nawet Morze Białe jest, zobacz Julek.
O, białe.
Tak, oczywiście czarne też sobie, też jesteś zadowolony pewnie. Tak.
No, zobaczcie, ja miałem białe morze, czarne morze, o, fajnie.
<laughs> Morze Śródziemne oczywiście mówiliśmy z poszczególnymi częściami tego morza, można dokładnie jeszcze je przestudiować. Morze Północne, zobaczcie, mamy jeszcze norweskie, czy Barentsa, albo tu schowane dalej Karst.
Pokaż Barbarenca. O, też na północy.
Tu, albo tu karskie, tu już widzę, że nie jest podpisane, ale tu się znajduje jeszcze Morze Karskie. Także, kochani, mamy tego sporo. Zatoki. Zatoka na pewno Biskajska, to Słabo by było nie znać, zwłaszcza że ciężko ją przeoczyć, widać.
O, rzeczywiście, dobra.
Botnicka, największa na Morzu Bałtyckim, tak? I z kanałów na przykład kanał La Manche, no też go znamy, prawda?
Między Wielką Brytanią a Francją, nie?
A Francja, dokładnie.
O, tak jest.
Cieśniny, o których już powiedzieliśmy, czyli cieśnina gibraltarska, No i te dwie graniczne, czyli Bosfor i Dardanele. A teraz jak jestem przy tej cieśninach, to tak mi się teraz przypomniało, żeby wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Słuchajcie, tutaj znajduje się takie miasto, zobaczcie, Stambuł. Ono jest po obu stronach właśnie cieśniny Bosfor, co oznacza, że to jest takie miasto, które znajduje się i na kontynencie europejskim, i na kontynencie azjatyckim.
O, to taki mieszkaniec Stambułu, słuchajcie.
No właśnie, w zależności gdzie jest.
Może chcieli, że słuchaj, do kolegi mówi, słuchaj, ja dzisiaj jadę do Azji, nie?
<laughs> No właśnie, właśnie, musiałby tylko przekroczyć.
Albo później mówi, słuchaj, wracam do Europy, nie? I tak jak ktoś mówi, nie, normalnie wracam do Europy, czy coś, to się wydaje, że o, jakaś daleka podróż pewnie, nie?
No właśnie, cieśninę. A tutaj akurat byłaby dosyć bliska.
A ten to tylko cyk i już jest.
Także warto pamiętać takie faktycznie wyjątkowe miasto ze względu na to położenie. I kochani, ukształtowanie powierzchni, czyli jakby spojrzymy sobie na mapę jeszcze raz, gdzie mamy te barwy hipsometryczne, no to widzimy, że przede wszystkim tutaj dominuje jaki kolor?
Zielony, zielony jak pietruszka.
Zielony, a zielonym? O, jak pietruszka. A zielony na mapach to zaznaczamy obszary, które nazywamy pięknie, nizinami.
Nie, niziny.
3/4 powierzchni Europy to niziny. I jakie tu niziny trzeba znać? Nizina wschodnioeuropejska, zobaczcie, na wschodzie przede wszystkim. W środkowej części, jak widać, środkowoeuropejska. Mamy pewnie, z kierunkami jest łatwiej.
O, to łatwo zapamiętać, nie? Środkowoeuropejska to w środku Europy, nie?
Zobaczcie, francuska na przykład jeszcze do zapamiętania, albo wielka nizina węgierska.
Aha.
To wszystko się łączy z kierunkami, z państwami też, tak? Nie jest tutaj trudne do zapamiętania.
Aha.
Ale jeszcze, patrząc na mapkę tutaj naszą, widzimy taki kolor ciemnozielony. A pamiętamy, że tym kolorem zaznaczamy, co takiego? Wiemy? Depresję.
Depresja?
Super.
Czyli taki teren, który się znajduje poniżej poziomu morza.
Poziomu morza, dokładnie.
Tak jest.
No i jest taka depresja też na tym obszarze Europy, nizina nadkaspijska, zobaczcie, nad Morzem właśnie Kaspijskim, tak, która ma 28 metrów pod poziomem morza tutaj, nie?
Nad Morzem Kaspijskim, nie? O. Na tej mapie naszej, na ścianie chyba lepiej widać, zobaczcie.
O, tam też widać, zobaczcie, jest ciemki, nie, ciemnozielony.
O, taki ciemny niebieski. Ciemny zielony, przepraszam, ciemny zielony, no.
<laughs> No właśnie, także zobaczcie, ciemnozielony tu, w waszym podręczniku i w atlasie, tak, widać jak najbardziej. A tu ten obszar też tak satelity zaznaczony. I jeszcze oczywiście nie tylko zielony dominuje, dominują też inne, czy dominują, występują też inne kolory, już nie dominują, ale mamy na przykład żółty, czyli obszary wyżynne.
No, żółty.
Z takich wyżyn w zasadzie, o których warto wspomnieć, to wyżyna środkowo-rosyjska, No i na terenie Niemiec jeszcze jest Wyżyna Bawarska.
No.
Tak, nie, akurat nie podpisana, ale w tym miejscu występuje.
No ale chyba każdy kojarzy, że Bawaria to w Niemczech, więc też łatwo zlokalizować jakby co.
No właśnie, taki rejon w Niemczech pewnie tak. No i oczywiście są jeszcze łańcuchy górskie. Góry też w Europie występują, chociażby takie, które mamy w Polsce, czyli Karpaty mogą być, Sudety, zobaczcie, tu na granicy Hiszpania, Francja, Pireneje się schowały, o, widzimy, widzimy.
Aha. A tu Alpy jeszcze.
Alpy oczywiście, te, które są bardzo ważne, zaraz będziemy o nich też mówić, w zasadzie moglibyśmy tu jeszcze, kochani, dopisać, jak widać, Apeniny, tak, Góry Dynarskie tu też zaznaczone.
Aha.
Zobaczcie, na granicy mówiliśmy Ural, Kaukaz, no i jedyne takie na północy góry skandynawskie, tak?
Aha.
Także widzicie, wybraliśmy kilka przykładów, wy spokojnie możecie więcej gór dopisać tutaj. No i jak mówimy o górach, to musimy powiedzieć o najwyższym szczycie. Najwyższy szczyt, czyli Mont Blanc. Dokładnie tak, w Alpach zaznaczony, tak? I zobaczcie, jego wysokość jest różnie podawana. My przyjęliśmy tą, którą najczęściej się zapisuje, podaje. A to nie jest takie, to nie jest w ogóle pomyłka, że tak jest, że troszeczkę te wysokości się różnią. No bo to w zależności od tego, tutaj jest dlatego, że kochani, na wierzchołku góry znajduje się lodowiec, który w zależności od okresu ma mniejszą lub większą grubość, tak?
Cały czas rośnie?
No ale te góry są też górami młodymi jak najbardziej.
Bo się topi, tak? I wtedy jest trochę niższy.
No właśnie, przyrasta, topi się trochę, te góry się też nam wypiętrzają, więc jak najbardziej. No i kochani moi, jeszcze informacje.
Tak 4800 z hakiem trzeba zapamiętać, ten Mont Blanc w takim razie.
4800 z hakiem w tej chwili, tak, w tej chwili tak.
Dobra.
Wołga, najdłuższa rzeka Europy, też o niej trzeba wspomnieć. Zobaczcie, uchodzi do Morza Kaspijskiego, tak, to jest rzeka na terenie Rosji. 3531 km, tyle sobie liczy i wcale nie można jej mylić z drugą rzeką, to jest rzeka Dunaj.
O! O, zobaczcie, Wołga znacznie dłuższa jednak trzeba przyznać.
Często ją mylimy, jest dłuższa to po pierwsze, a po drugie Dunaj jest mylony, bo też często jak gdzieś podróżujemy po Europie, to pewnie zahaczamy o tę rzekę, jak podróżujemy przez inne państwo. Zobaczcie, on nawet przepływa i też się tutaj kończy w Czarnym Morzu, tutaj ma swoje ujście, przepływa przez 10 różnych państw, tak? No, jest nawet podpisane, co prawda po angielsku, ale myślę, że nie jest to problem, żeby odczytać akurat te nazwy.
A przez Polskę płynie Dunaj?
Nie, przez Polskę nie.
O, szkoda.
Dunajec. Jest taka rzeka, w którym spływamy nie kajakami, tylko Boże, tratwami, spływy z flisakami, panami takimi, którzy obsługują właśnie tego rodzaju rozrywkę.
A,
I to jest w momencie, kiedy też podziwiamy sobie góry, myślę tutaj o Pieninach.
Ale lepiej się wybrać na Dunaj, bo zobaczcie, jak się będzie płynąć, to można 10 krajów sobie po drodze zwiedzić.
Mhm. No właśnie, więc tak Dunaj właśnie sobie płynie między innymi przez Niemcy, Austrię, czy tu nawet mamy Węgry, a nawet tutaj zahacza o Ukrainę.
A?
Także mamy właśnie takie państwa. Mamy też największe dwa tutaj pokazane nam jeziora, słuchajcie, w Europie. Największe powierzchnią to jest Ładoga. Tutaj mamy, zobaczcie, jego powierzchnia też jest imponująca.
Mhm.
Ale obok jest zaraz drugie jezioro, Onega, tak? Ale już mniejsze. Tutaj mamy, zobaczcie, powierzchnię 17 ponad tysięcy kilometrów kwadratowych powierzchni, a Onega ma nawet niecałe 10, tak?
O, prawie 18 tysięcy, słuchajcie. O. To połowę mniejsze praktycznie, nie?
No, jest mniejsze, zdecydowanie mniejsze. No i oczywiście dominują różne krajobrazy w Europie, tak? Możemy mieć piękne Pojezierze Fińskie, albo tak jak nasze mazurskie Pojezierze, kraina wielkich jezior mazurskich, gdzie mamy krajobraz polodowcowy, który jest efektem tego, że kiedyś na teren Europy nasunął się nam lądolód i zmienił rzeźbę, przemodelował.
To tutaj był kiedyś lód się roztopił i takie jeziorka zostały, tak?
No właśnie, o, taki efekt właśnie tego.
O, ciekawe.
O tym też kiedyś będziemy na pewno dokładniej mówić. Więc różne typy krajobrazów też występują, czy piękne fiordy chociażby w Norwegii, tak?
O,
No i tak informacji dzisiaj znowu całkiem sporo, ale myślę, że one całkiem ciekawe.
pewnie, że tak.
Myślę, że o większości słyszeliście.
No.
To tylko kwestia niektórych rzeczy, żeby sobie...
A jeszcze coś występuje w Europie.
A co jeszcze?
My.
A no tak, no jeszcze wy, żeby sobie jeszcze utrwalić, tak, sami.
<laughs> No, ale to nie jest informacja geograficzna akurat.
No tak, ale ważna, nie?
O, wiadomo.
No dobrze, no to co, nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy jeszcze ciekawostki nie powiedzieli. Słuchajcie, w Europie mamy przecież jeszcze, kochani, lodowce. To znaczy się niedużo ich mamy, bo jakiś 1% powierzchni. No to znowu z kolei mamy na przykład całkiem sporo ich na Spitsbergenie. To jest taka wyspa, która występuje też w Europie. Mamy ją chyba nawet, kochani, zaznaczoną tutaj na waszej, o, w archipelagu Svalbard tu się znajduje. No i to jest największa w ogóle wyspa Norwegii.
Oj, to chyba tam zimno, co? Na Oceanie Arktycznym.
No właśnie, taki krajobraz też gdzieś tam spotkamy, tak?
Aha.
Więc w Europie też taki. I jeszcze ważna rzecz, przecież w Europie mamy najmniejsze państwo na świecie.
A też.
Pamiętacie, mówiliśmy już, nie?
Mówiliśmy o tym już kiedyś, tak?
Watykan, zobaczcie, tak? Przedstawia takie miasto-państwo w Rzymie.
No, we Włoszech w Rzymie, tak?
We Włoszech. Ale mamy też tutaj, co prawda fragment, bo o wiele mniejszą część w Europie, zdecydowanie większą w Azji, fragment powierzchni największego państwa na świecie, czyli Rosji, gdzie Rosja znajduje się też w Europie, oczywiście dalej ciągnie się w Azji.
No wiadomo.
Zobaczcie, no też mamy 17 ponad milionów kilometrów kwadratowych powierzchni tego całego państwa, tak? W Europie jest tylko fragment.
Aha, rzeczywiście.
I teraz już w zasadzie możemy zakończyć ze spokojem i nie byłoby tym nic dziwnego, gdybyśmy jeszcze nie Wspomnieli o naszym zadaniu domowym.
Jest zadanie domowe! Tak! A dzisiaj jest bardzo śmieszne, słuchajcie, ale trudne też. No.
No dobrze, świniaki, co przygotowały dzisiaj moje?
Założyliśmy, słuchajcie, sobie biuro turystyczne.
O, proszę!
No i napisaliśmy przewodniki turystyczne po Europie.
Mhm.
Tylko że my żeśmy je tutaj opracowali te przewodniki, zanim żeśmy mieli te lekcje, więc tak nie do końca się znaliśmy i chyba są błędy, wiesz?
Aha. Ojej, to poprawimy najwyżej, nic nie martwcie.
No właśnie poprosimy naszych widzów, żeby znaleźli nam błędy w naszych przewodnikach.
Na pewno nam pomogą.
No.
No dobrze, Sobieś pierwszy, czy Juluś pierwszy?
Tak.
No dobrze.
Najpierw, słuchajcie, wiadomo, starszy ma pierwszeństwo.
<laughs>
Ja zrobię, słuchajcie, przewodnik po Europie Południowej. Już nie będziemy teraz całego opisu czytać, tylko zobaczcie, w tym opisie są różne błędy. Pewne nazwy się tutaj nie zgadzają. No i waszym zadaniem będzie znalezienie, co tutaj się nie zgadza, jakie nazwy są tutaj niewłaściwe.
Mhm.
I słuchajcie, piszcie w komentarzu pod tym filmem, co tutaj się nie zgadza w tym przewodniku po Europie Południowej z Sobiesiem. Tak?
Mhm.
A ja zrobiłem też swój przewodnik.
No, o.
A, ja po Europie Północnej i Środkowej. Europa Północna i Środkowa, Zilusia, zobaczcie, jaki ładny przewodnik. No ale też niestety nagrywałem, napisałem ten przewodnik, zanim była ta lekcja i też są różne błędy tutaj w tym opisie.
<laughs>
I też prośba, żebyście w komentarzu pod tym filmem napisali, co tu się nie zgadza, jakie nazwy tutaj są niewłaściwe. Dobra? No i słuchajcie, jak zawsze czekamy na rozwiązania do piątku, do godziny 20. No i w sobotę podamy prawidłowe odpowiedzi i będziemy pozdrawiać wszystkich uczniów, którzy tutaj rozwiążą zadanie, także zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie. No i w ogóle napiszcie, czy fajne te nasze lekcje, czy nie. Tutaj można zawsze zostawić lajka albo komentarz, nie? Tak jest, to co, do zobaczenia. Cześć!